Metodą prób i błędów to się zrobi.
You should. There he is!
Kuźwa.
We're look there! Get him!
Giń. Jezu, jak ja nienawidzę takich momentów, gdzie trzeba dużo czekać. Nie mam tyle cierpliwości. Nie należę do najbardziej cierpliwych ludzi na świecie.
I've distilled an elixir of lead and pomegranate.
Wiem, że to było chyba tędy.
For the liver. Well, aren't you?
Tylko co mam dalej zrobić? To jest wielka zagadka. Zaraz spróbuję tu przeniknąć. O, tu mnie raczej nie zobaczysz. Mendo jedna. Dobra, to jest na górę, nie powinien mnie zobaczyć. Tak. Będzie łatwiej. Facet jest tam, więc ja muszę się tu jakoś udać. O kuźwa! O nie, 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 mnie tu nie było. Szybko, nie mam tyle czasu. No, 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 no. Dobra, biegnę. Może się uda. Próbujemy. Zobaczymy, w jakim stopniu jestem szczęściarzem. Okej. Tędy. Facet jest tuż pode mną. Grzebie sobie przy skrzynce. Mam trzydzieści sekund. To jest chyba ten gościu. Dobra. Nie było takie trudne. Hello, baby! Proszę bardzo. Niepodobny, nie? Oprócz tego, że ma całkiem fajne rękawice do strzelania. Fajnie, jestem teraz tym, strażnikiem. Fajnie. Mam puginał, mam... To jest miecz Altaira, na pewno to... Nie, to jego. Mm, biorę tą skrzynkę i ruszamy.
<clears throat> Yes, sir. This is a moment of great importance. Stay in formation. Make this right.
Dobrze, brodaczu. Tak jest, kapitanie, brodaczu. Zabij Hiszpanów, współpraca. Gdzie jest ten szyk? Ja go nie widzę. O, nie widzę żadnego szyku. Jest nas tylko dwóch. A, chyba że ci dołączę. Tak w ogóle to ja co ja przenoszę? Ten jabłko? Ten kawałek Edenu? To raczej ma mała ochrona. Czterech ludzi głupich. W tym jeden zdrajca. W dodatku pijany.
Only the height of the smithy arts are available here.
Strażnik. O co to chodzi?
No stomach for lordship.
Że co, że on... Ktoś go może atakować?
Mm, no będzie nudne łażenie. Patrzcie, patrzcie! Jestem ważny, niosę ważną skrzynkę. Wy nie dostąpicie takiego zaszczytu. Widzisz, ty niesiesz zwykłą skrzynkę, ty też, a ja noszę ważną skrzynkę. Dlatego tak mnie energia rozpiera. Szkoda, że się nie mogę pokręcić, tak jak zawsze to robiłem. Jakiś biedak. Chcesz skrzynkę? Nie dostaniesz skrzynki. Skrzynka jest moja. Widzicie, patrzcie, mam skrzynkę. No tam sobie patrzą na mnie wszyscy. Te, a to temu to co? Chory się... O, jest Hiszpan! Jestem gruba zdrajca. To wyrwę mu zaraz jajca wszystkie. Mistrzu?
You really have it? You were not followed?
Mamy twoją skrzynkę.
Absolutely. Everything went perfectly.
Cała kolekcja Playboy.
We have followed your orders exactly as specified.
Aż od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego.
The mission to Cyprus was more difficult.
Będziesz miał przy czym walić konia. Niestety, ta kolekcja jest moja! Nie oddam jej żywcem!
Vince. No, no. Leave him to me.
O, pro... o, nie zdążyłem. Kurde, tak ładnie bym ich zabił.
Rodrigo. So...
Przejmuję twoją kolekcję Playboy.
Who?
Wszystkie porno będą moje.
Doesn't look like anybody showed up, Rodrigo.
Oddawaj moją skrzynkę.
How many people have died for these? For what's in this box? And look, there's nobody here.
Co jest w tej skrzynce? No tam jest kolekcja filmów dla dorosłych.
You claim not to be a believer, and yet here you are.
Z przyszłości to jest.
Don't you see him? The prophet is already here. I am the prophet. Now give me the apple.
Prorokiem.
Come and take it from me.
Chyba, chyba prorokiem gejów i pedałów. Walcz z Rodrigo Borgią. On jest skubany, on umie kontrować. Zobaczcie, patrzcie. O, proszę, jak po jajka skopię. Teraz na rąsie będę z nim walczył. Uuu, ciekawe, czy mogę w ogóle. Zaraz przetestujemy. Dawaj mnie. O, chyba nie. Czym tu mogę nas walczyć? Może, może tym puginałem gejowskim? Nigdy nie walczyłem. To jest to? Tam puginał, zobacz. I umiem, kon umiem kontrować. A, jaki jestem... Kurde, zobacz. Teraz potem potańczę. Pyk. Zobacz, to będzie... O, uniczek i atak. Nie oddam mojej kolekcji za darmo. Ukradłem ci ją legalnie. Chcesz przejąć wszystkie filmy dla dorosłych. Wiesz, jaki się chłopaku ręka zmęczy?
W swoim starym, grubym stanie to pewno już odpadnie zaraz. Już tyle? To cała walka była?
Is this all you have? Where is the rest of your people?
What people?
You really have no idea, do you? Guards!
No fajnie, jest ich więcej. A mam mieczyk. Pokontruję teraz troszkę. No, który następny? Który jest taki odważny? Obronię moją kolekcję! Jest zbyt cenna, żeby ją oddawać! Wszystkie... Wszystkie wojery! Deep throaty! Tego za dużo jest. Kurde, jakie skubańce, jakie oni są zero teraz. A wszyscy, wszyscy mi mówili, o, Luc, jest, nie umiesz kontrolować, jesteś za słaby, nie potrafisz kontrolować. A miałem to w dupie. Powiedziałem, że i tak tą grę przejdę. To jest zbyt prosto. Dawaj, dawaj, dawaj. A, mieczyk sobie nie da zabrać. Tego z dzidą poproszę. Ja chcę tego z dzidą, bo on, on jest taki cham wielki. Dawaj, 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 na ziemię. Na ziemię. Wiem, że to lubisz, cholero jasna. Nie, nie tu. Jak zmieniać cele w ogóle? A, prawą gałką. Mm. Na ziemię swoją dzidą. Na ziemię dzidą. O, zbudowałem. Przez to wszystko to mam... Przez to, że mam taką samą zbroję, ciężko mi <laughs> odróżnić teraz jest siebie od innych. Żebym pomyślał, że to jest tym z dzidą jestem. Ach, pudło. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Mam cię. O! Dobra, biorę miecz. Będę musiał kontry robić. Tak. Jeszcze ten, ten z dzidą został i, i pan gruby Borgia. Pan grubasek Borgia. Oj, o, już bym go wykończył. To szmata jedna. Zablokował go. Borgia jak ucieka. A, widzisz, jak jest... A, tchórz z ciebie, co? Grubasie, dawaj.
Uncle!
Nie uciekniesz mi, bo jestem, masz za gruby tyłek.
Don't worry, Nipote.
Bierz go, Mario, bierz go, Mario! Dawaj! Do kanalizacji wskocz.
Volpe?
I Volpe jest!
What are you doing here?
Ten stary dziadek!
We?
O, już banda złodziei! I ten, co kocha miecz. Ostra miłość.
Avanti!
Mamy całą ekipę. Gdzie to jesteśmy?
Now,
Ale nas tu jest teraz. Uuu, jaka wesoła gromada. Dobra, wywalimy teraz wszystkich. Mamy przewagę, bo... L e, ludzi tego grubasa to nie, oni są niestety zbyt głupi. A, proszę bardzo. Chronić plecki, chronić plecki. Bo marnie skończycie.
you cannot stop this.
Dawaj go. Tego. Aha.
Krypty? Chcę skrzynkę zdobyć. Nie bądź taki zachłany. Trochę filmów zostaw dla mnie. Gazet też. O, jeszcze... No fajnie, Mario mnie zaatakował. Za co, Mario? Nie mam grzybów żadnych. <laughs> Sam został na pięciu. Nie, zaraz ile jest? Dwa? No na pięciu. <laughs> Równa walka. Dawaj go, chłopaki. Zostawiam go wam.
Just like your father.
Weź tak go w dupę wyruchaj ta.
Far longer than either of us have played
Dawaj go, dawaj go wszyscy. Na, na dwa kije go bierz, na dwa kije. Na dwa kije samobije. On tak lubi na dwa baty. Z bok jeden.
You've improved since the last time we fought together.
He, dobra, ja sobie stoję i wszystko nadzoruję. Zaraz, a ja sobie porobię. Dobra, chodź tu. Dawaj, jak skończę swój monolog, wystrzelę do ciebie. Zobaczymy, czy, czy zrobisz jakiś unik. Już? Dobra.
Didn't need to die.
Requesta team patrzę, synu! Kurwa, nie mogę go trafić. Dlaczego? Ta gra jest nieuczciwa. Niech on by stał w miejscu. A nożami go mogę trafić? Ja się lubię teraz pobawić. Trzymaj noże! Łap nożyki! Ha, ha, ha! Głupi był.
This is for my father.
O! This Sparta mi wyjechał, no i uciekł.
Paola?
He's gone, but we have what we came for.
Jak taki grubas może tak szybko uciekać?
No. I need to go after him.
Do you really now? Or are you here for another reason, my son?
A, mam ekipę.
Theodora! What? What are you all doing here?
Czterech chłop... Nie, ja mam ekipę. Czterech chłopa, dwie pary cycków, fajnie.
Perhaps the same thing you are.
I jakiś fajny, łysy koleś.
Hoping to see the prophet.
I came here to kill the Spaniard. I couldn't care less about your prophet. He never showed up.
No? But you did.
What?
A prophet's arrival was foretold.
O, jestem prorokiem!
And unbeknownst to us, here you are.
Więc ta skrzynka była należy do mnie. Yeah, wiedziałem, że walczę po dobrej stronie.
Perhaps all along you were the one we sought.
Cosa? Who are you?
Niccolo di Bernardo de Machiavelli.
No, witam bardzo, panie Machiavelli.
I am an assassin, trained in the ancient ways to safeguard mankind.
Później niestety będzie, będę musiał się uczyć twoich lektur w przyszłości. Jakichś twoich różnych tych.
Just like you, and each one of us here.
Co, co, co w ogóle Machiavelli napisał?
You are all assassins?
No, napisał coś, co trzeba się później w szkole uczyć.
Paola.
It's true, Nipote.
Chyba.
We have all been guiding you for years, teaching you the skills you would need to join our ranks.
Przez lata, tak.
I think it's time.
Przez pół roku jakieś.
We have our plans, but there is much to be done.
W dodatku słabo mnie nauczyliście, bo tylko wszyscy narzekali, że nie umiem grać.
Come, meet us here at sunset.
I dali mi jakieś... Coś mi dali. Do ręki. Jakiś towar podły. O! Wieża się pojawiła ładnie.
La Shea Waka umutlak bel kulunmu.
No szale waka, szale waka, szaka laka bum.
These are the words spoken by our ancestors and lay at the heart of our creed.
<laughs> Tajne modły afrykańskie odprawiamy.
Where other men blindly follow the truth, remember.
Nothing is true.
Where other men are limited by morality or law, remember.
Everything is permitted.
We work in the dark to serve the light.
Mmm, ślubowanie asasyna, a teraz palec mi obetną.
We are assassins.
Nothing is true.
Z dwojga złego to wolałbym, żeby mi palec obcięli niż fiuta.
Everything is permitted.
Więc małe poświęcenie to jest.
It is time. In this modern age, we are not so literal as our ancestors, but our seal is no less permanent. Are you ready to join us?
I am.
This only hurts for a while, brother. Like so many things.
Benvenuto, you are one of us.
<laughs> Wygląda, jakby orgazmu dostał. Ale dziwne, to teraz pieczętują palec?
Come, we have much to do.
Nie odcinają go? Co to miało? A! Patrzę, co to trupy spadają z wieży. <laughs> A to oni zeskoczyli jak pedały.